Co trzy, cztery.
Siemaneczko, siemaneczko, ja jestem Leabak, a ze mną jest...
Polski Assassin i dzisiaj je...
I witamy was w nietypowym odcineczku, bo będę obserwował bitwę. A...
No właśnie, bo ja bym nagrał, ale ja bym sam mógł nagrać, ale no nie mogę niestety, mam za słabego neta. Więc ja gram Lee Sinem na jungle, nie wiem, jak to widzicie. U przeciwników na supporcie...
Sinem, Sin!
Dobra, Sinem. Na, u, u przeciwników Nami jest na supporcie. Vayne jest e, z e, Vayne mśni, mś, mścicielka jest na A D C, Z albo Yasuo na, Z na topie chyba, Yasuo na midzie i ktoś tam jeszcze u nich. A u nas e, nie wiem, jaki jest skład dokładnie, bo mamy sła, okropny skład. To ci powiem.
Jaka Wayne znowu?
No Vayne.
A Wayne, okej. Chyba Wayne Założy, chyba.
Vayne miała dużo. Nie, Wayne to dziewczyna.
To nie. Aha, i przepraszam za te dźwięki w tle, ale po prostu mam się w życie. Więc przepraszam.
A ja sprawdzę sobie na chwilę na tłumaczu coś. Czy w tłumaczu jest słowo Wayne?
Dobra, to my się może widzimy, jak już nam my tutaj wszystko wczyta i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, mnie już wbiło do bitwy. Oczywiście z, z wielkim opóźnieniem. I, i jaka już jest, ile już minut gracie?
Yy, dwie, prawie trzy.
Aha, to mamy trzyminutowe opóźnienie. To mało nawet. Dobra. Y, wy się w ogóle nie...
Trzeci.
Wait, gdzie?
Dobry. Więc, no jak tutaj y, Leabak opowiadał.
Czekaj, bo mi się chwilę coś zobaczyło. O, właśnie, już mi się... Już wróciło.
Dobra, ja tu gram na jungli, tylko niestety mój team jest jakiś dziwny. Yy, I jak to powiedzieć, jest duo top, a na bocie jest jungler, w sensie ja. No bo ja napisałem J G, żeby dwie osoby poszły na tego, na bota, a nagle się pokłócili i wybrali specjalnie, żeby pójść na topa.
Czekaj, bo wait, bo... Dobra, ja już się tutaj obserwuję.
Obym...
Oczywiście polski Assassin jest na dżungli, więc...
No właśnie, więc Laba głównie na mnie będzie patrzył, ale nie zawsze.
No troszeczkę będzie... What, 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 wait, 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 bo...
Nie, kurde! Lol, lol, dobra.
Poczekaj, bo ja tutaj...
Dobrze. LOL, jakie logi! Nie no, ludzie, sorry, że tak jak będziecie mnie widzieć, będę trochę lamił.
Właśnie, bo tutaj mamy, jak już mówiliśmy, mamy trzyminutowe opóźnienie, więc masakra.
Będzie mnie ladżyć.
No to już jest wina Lola.
No ale przez tego Skype'a mnie ladży i zdednąłem teraz od Blue Buffa. Niestety, sorry za te lamienie.
O!
O, dobrze, Z zrobił pierwszą krew. Szkoda, że tego nie widzieliście. Wiesz, spójrz w czwartej minucie, patrz do... W czwartej minucie patrz do czwartej dwadzieścia na Zeda, dobra?
No.
Bo zobaczysz, jak zrobi pierwszą krew.
Dobra, ja tutaj wyłączę.
Ładnie.
Jakie ty masz w ogóle itemki? Mm, poczekaj, poczekaj. Ja je znajdę, ja je znajdę. Y, masz maczetę łowcy i dwie potki, tak?
No, to, chyba tak to było. Dobra, mam trzeci level.
U mnie masz pierwszy, więc spoko.
No, no wiesz, o co chodzi. Dun, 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 dun. No ojej, dobra.
O, u mnie już się żabka zrespiła, właśnie ją bijecie.
O. Ja tutaj bronię bota. Chyba, jak ludzie wiem, że to lamimy tutaj, ale chyba to przegramy. Bo to trochę słaba gra. Ja pierwszy raz w życiu gram Lisinem. Nie, drugi raz. Sorry. Drugi raz.
Sinem!
Ja mówię Lisiny.
Ale poprawnie się mówi sin. Jakie ty skille masz Lisinem? Lol, jakie skille. Wilczki się...
Tylko nie zabił Blue Buff niestety.
Na drugim levelu cię nawet wilczki nie zabijają. Zbytnio.
What?
Znaczy, no dobra, trochę cię zabijają. Masz sto H P.
Ale cheaty! What? Skąd to ma takiego stuna? Bąbel nami mnie zestunował na jakieś pięć sekund.
Kto?
No bąbel nami, a to zawsze stunowało na dwie sekundy.
Może, może ten zbafowali. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem.
No ale nie powinni, to i tak było dobre. Tak, tak samo ult Aski.
Może w ostatnim patchu coś tam zmienili. Nie wiem.
Ja nie mogę, nie... Chyba tego nie wrzucimy, bo Fiora idzie na topa, by, bot sam został, a ja jestem na jungle.
Czekaj chwilę, to obejrzę.
Jakie noby w teamie.
Nie, bot nie został sam.
No teraz nie, ale zaraz, ale niedługo będziecie mieć.
Aha. No what? Ja chcę na ciebie. Nie mogę, nie mogę skierować na ciebie kamery. What the hell? Co tu się dzieje? O, ja już, już bijesz blue buffa.
O kurde, Z jeden, Z, y, Timon y, i Yasuo rozsądne i ja rozsądne osoby z teamu. Już y, te, już ta Fiora to w ogóle nierozsądna.
Nie, przepraszam, ale po prostu ja, nie, ja się nie umiem obsługiwać yy, tym trybem, bo ja bardzo rzadko oglądam bitewki. O, jest, dobra. Masz drugi level już u mnie. Która jest minuta meczu?
Mhm. Siódma dwadzieścia, siódma dwadzieścia dwa.
Serio siódma? What? Trzy minuty opóźnienia nadal mam. Nie.
To, to dobrze, wcześniej kiedyś było pięć.
No kiedyś było pięć minut opóźnienia, jak właśnie. Spowolnię troszeczkę. Albo nie, dobra, nie, żartuję. Dobra. Dobra, już...
Jej, mam blue buffa, chociaż mi głównie red mi się tylko przy...
Nie, zabiłeś żabkę, nieprawda. <laughs> Oszust.
No nie, no wiesz, o co chodzi.
<laughs> Zabiłeś dopiero żabkę, a ty mówisz, że masz...
No tak. Ale u siebie mam blue buffa i mam dwa deady, sorry za to lamienie.
Mhm. I teraz u mnie masz ten itemek dziwny niebieski.
Potem będziecie się pewnie śmiać, że, że zginąłem od blue buffa.
Ja też zginąłem raz od Blue Buffa.
I yy, ten, ty raz nawet zginąłeś od minionka. Yy, I yy, potem...
Nie, to nie ja, to nie byłem ja. To był Jorgi.
Ty też. Ale ciebie też zabił kiedyś minion.
Nie. Nigdy.
Dobrze. Więc nie wiem, czy będziecie chcieli oglądać odcinek. Niestety mam złą wiadomość. Więcej osób, ludzi, więcej, no właśnie, ale dopiero od Blue Buffa.
Zginąłeś. Nie, od, od Wayne'a.
A. No to widzicie, ale ja, ja w ogóle nie wiedziałem, że aż takie stuny lecą od nich.
Ty gościu, ja ci mogę wszystko, ja ci mogę pomagać, gdzie co jest, gdzie co się dzieje, bo ja mam wszystko widzę.
Ale ty zapomniałeś, że ty masz opóźnienie.
A.
To by było... No ale tak specjalnie zrobili z opóźnieniem. Też.
No moim zdaniem tak. Moim zdaniem słuchaj, tak.
Specjalnie zrobili z opóźnieniem i po prostu z opóźnieniem, bo jest opóźnienie.
Moim zdaniem specjalnie to zrobili, żeby po prostu ludzie sobie właśnie nie pomagali.
No, no bo to było nie fair. I to jeszcze w dodatku na jakichś rankedach.
No.
Ups!
O, właśnie ci, właśnie się... Ta kamera jest naprawdę strollowana, to powiem.
O! U mnie zrobiłem killa.
O.
Zabiłem Zeda. Powoli odrabiam straty.
Nie zginąłeś u mnie od Blue Buffa. Tylko zabiłeś.
No to później zginę. Bo nagle nie puściłem kół. Nie wiem dlaczego. Jest, dobra. Mam, u siebie mam siódmy level. Zabiłem Z.
Nie no. Przepraszam, słuchajcie, że troszeczkę tutaj będzie to źle ust... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Dobrze, idę na bota.
Ludzie, przepraszam, że w ogóle <laughs> tak.
O, ty gdybyś to widział, jakie ja zajście, zajście zrobię. Kurde, zapomniałem, że takie stuny od tego lecą. Ciągle zapominam ten.
Jest, dobra. Ustawiłem już, nic nie ruszam. Nic nie ruszam, bo znowu się przestawi ta kamera. Dobra, słuchajcie. Tutaj u mnie właśnie bijesz reda. Wow, i nawet niezły damage leci przy tym redzie, ci powiem u ciebie. A właśnie, nie wiem, czy wy wiedzieliście, że są cheaty do Lola. Oczywiście my z nich nie korzystamy, bo to by było głupie. W sumie w naszych odcinkach macie dowód, że nie korzystamy z cheatów do Lola. Prawda?
No może.
No bo to widać, że nie korzystamy.
No czasami kata może co pięć sekund używać ulta, a to nie jest normalne.
No właśnie. Ja sobie kupuję Lesina.
Nie, nie poradzę. Może go nie ogarnąć.
U mnie właśnie... U mnie zaraz chodzisz po dżungli po prostu, masz piąty level.
O, co tam?
Teraz zabijesz wilczki.
Teraz, a niedługo, niedługo będzie prezencik, ludzie, ode mnie.
Jaki?
Na filmiku tym.
Jaki?
Wielki.
Ale powiedz, jaki to będzie prezent?
Zobaczysz.
A to będzie też dla mnie prezent?
E, też.
Okej. U mnie masz teraz tą... Y, te ostrze łowcy i długi miecz. I masz... Mm, nie pokazuje mi... Poczekaj. I, i masz, u mnie masz w tej chwili tysiąc złota.
E, tysiąc złota. A to, dobra, to dobra. A zabiłem Zeda?
Właśnie teraz zabiłeś go.
O, fajnie. Jeszcze trochę się tam pofarmiłem.
Ale to był ładny kill. Powiem ci.
No, mi się spodobał. Ten Z nie miał ze mną szans. Ale ja się przestraszyłem tamtej nami, bo ja ciągle zapominam, że ona, od niej lecą takie stuny. Uuu.
A czy nie jesteś czasami na dżungli?
No, przecież jestem junglerem.
Aha, tylko po prostu prze, przenosisz tego mida, tak. Przesuwasz linię.
U mnie ci powiem... Ty masz u mnie w tej chwili półtora...
No ja nie mogę, co za pomoc Zeda. Zamiast mi jakoś chronić, to on bije sobie przeciwnika.
Teraz masz u mnie półtora tysiąca hajsu. Dobra.
I kupuję sobie y, ostrzołowcy, wojownik y, i, y, i buty.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie kupujesz.
No to zaraz kupię, ludzie.
Bo teraz walczysz z, z nami.
Naprawdę? Walczy z nami?
Mhm.
Ale nami potem uciekła, tak? Chyba. Mam jeden, mam jeden, teraz mam u siebie jeden kill i trzy deady po prostu. Bo mi, albo ciągle trafiam na dwa vs jeden, ja mam taki zawsze pech w LoL, że ciągle trafiam na dwa vs jeden.
No, ja czasami też.
Zawsze.
Troszeczkę nudny odcineczek będzie.
No, pierwszy raz gram, dobra, drugi raz gram Lee Sinem.
No, ale chodzi mi o to, że ja też nie gram, tylko po prostu to oglądam. To jest trochę słabe, ale dobra. Mamy nadzieję, że też będzie, będzie miło to oglądać.
Kurde.
Jak nie, to trudno, przepraszam.
No, właśnie.
Ale obiecujemy, obiecujemy, że będzie jakiś odcineczek z Lola, w którym będziemy grali.
Wiem, wiem, że więcej osób gra w Minecrafta.
No to będzie chyba jutro. Może będą nawet...
No właśnie, dzisiaj miał być, ale co się stało? I sorry, że jednego dnia nie było odcinka, ale po prostu, no, musieliśmy załatwić dużo spraw yy, i nam się trochę nie chciało też.
No właśnie. Po prostu YouTube się zbagował. No, po prostu nie mieliśmy czasu głównie na to.
No, bo okazało się, nie chciało nam się na początku, a potem okazało się, że nie mogliśmy nawet.
No właśnie. Wiecie co? To ja na chwileczkę może zrobię wam cięcia. Ale takie króciutkie. Tro-, będzie króciutkie cięcie i zaraz wrócimy.
Po co?
Ok, już jesteśmy po cięciu. Jak widzicie, było to szybciutkie cięcie.
Krótkie strasznie, niecałe trzy sekundy.
No właśnie. Po prostu chciałem, musiałem sprawdzić jedną rzecz na komputerze. Tak czy siak by mi to nagranie urwało, ale ja wolałem sam coś.
No kurde, trzy vs jeden tym razem!
Nie! Masz siódmy level.
Ale nie teraz, zobaczycie. Ciągle mam jakby dwa vs jeden albo trzy vs jeden.
No i to dlatego ym, jest dziewięć cztery.
Nobie.
I, i w tym, w tym momencie, jak ja oglądam, to wasz, wasza drużyna ma trzynaście i pół tysiąca złota, a przeciwna siedemnaście tysięcy i pół.
Nie. A, to mój Yasuo. A czy to tobie pokazuję, bo ty masz taką fajną, a, e, ma, wiesz, pokazanie, że ile wiesz zostało zniszczony, gold każdej drużyny.
No. LOL, ma, jakie, jakie, jakie dwa wysy jeden, lol. I dopiero potem do ciebie doszedł Yasuo. O, i padłeś właśnie.
Dobra, zrobiłem tutaj killa w zamieszaniu.
Dobra, to ja teraz, mi tutaj teraz oglądam sobie całą tutaj mapkę.
No report! Gościu już nie, żeby pisał do mnie, że skarysowałem go.
No przecież to jest, no i co?
Ty u mnie zginąłeś i się odrodzisz za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Już. Dobra.
Piszę do... Ja report za to, że zrobiłem killa, jak on już...
Przeciwny team już wam zniszczył dwie wieżyczki.
Y, jak on już nie żył.
Lol, gościu! Przeciwny team wam zniszczył dwie wieżyczki. Wy im zero. Oni mają dwadzieścia tysięcy prawie złota, wy macie piętnaście. Oni już jedno wzmocnienie smoka mają u mnie, a wy zero.
No niestety, bo to chyba to przegramy.
No. No, więc, więc słabo. Aha, i od razu mówię, że dzisiaj wrzucę, jak to się nagrywa, to wrzucę odcineczek, w którym ja będę bardzo lamił w Lola. Tak.
Naprawdę zagrałeś odcinek z Lola, gdzie lamiłeś?
Mhm. Dobra, my zrobimy cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, my już jesteśmy.
Robek! Nie, Robek. Ja nie mogę. Trzy, wysy dwa, plus jeszcze koło nas stała Fiora i sobie uciekała. Po prostu rozwalenie mózgu.
No bdrz. Mocno.
Teraz próbuję kilnąć, ale zginie, bo po chamsku próbuję kilnąć.
Wiesz co? Wy na pewno zginiecie, wy na pewno wy przegracie.
Przegramy to. E, przegra Jeśli przegramy to, to wrzucasz czy nie?
A wiesz dlaczego wiadomo, że to przegracie?
Dlaczego?
Bo oni już wam zniszczyli trzy wieże, a wy im ani, ani jednej.
No tam na tym półwyspie to, to są tak, Chałupy, Kuźnica, Jastarnia, Jurata i Hel.
I właśnie zginąłeś. Hehe.
Nie?
Lo, lo, lo.
Tam jest tak, potem jest Jastrzębia Góra, potem jest Karwia,
Lo, lo, lo. Dobra, to my się widzimy za chwileczkę, jak ty przeżyj, y, znowu się odrodzisz.
potem